Robert Szlęzak, ClassGrid. ClassGrid to organizacja, która zrzesza inicjatywy klastrów energii, które powstają w Polsce od 2 lat. Naszym głównym celem jest stworzenie nowych rozwiązań gospodarczych, technicznych, społecznych w obszarze energetyki. W tej chwili w Polsce istnieje prawie 100 organizacji, które nazywają się klastrami energii. 33 spośród tych organizacji mają certyfikat Ministerstwa Energii. Mamy nadzieję, że kolejnych kilkadziesiąt do końca tego roku takowy certyfikat osiągnie. W tej chwili w Krakowie rozmawiamy o polityce energetycznej Europy Środkowej i Wschodniej. Naszymi głównymi partnerami w rozmowie byli koledzy z Ukrainy, szeroka reprezentacja Ministerstwa Energetyki, regulatora, TSO, DSO, kilkanaście osób, które z jednej strony dzieliły się z nami swoimi doświadczeniami, z drugiej strony szukały tych doświadczeń u nas. Zarówno jako ClassGrid, jak i jako przedsiębiorcy uważamy, że Ukraina jest ciekawym przyszłym rynkiem dla naszych kompetencji, zarówno technicznych, jak i konsultingowych. I to, co dzisiaj robimy, to staramy się wspierać kolegów z Ukrainy w przygotowywaniu reformy rynku energetycznego. Najbliższe lata energetyki to cele, które wyznacza w tej chwili Unia Europejska. Jesteśmy w czasie dyskusji nowych zasad, nowej polityki energetycznej Unii Europejskiej, wskazanej w dwóch perspektywach do 2030 i 2050 roku. 2030 rok to przede wszystkim z mojej perspektywy uruchomienie wymiany energii pomiędzy rynkami poszczególnych krajów. 2050 to głównie ograniczenie emisji i rozwój energii i rozwój odnawialnych źródeł energii. Największe wyzwania energetyki, szczególnie w Europie Centralnej, podzieliłbym na trzy grupy. Pierwsza to jest pewien bagaż techniczny, który odziedziczyliśmy po poprzednich czasach. Mamy zdewastowaną sieć energetyczną, zdewastowaną produkcję, musimy to po prostu poprawić. Drugi obszar to jest różne interesy w poszczególnych krajach. Generalnie mamy rynki zamknięte, nie za bardzo chcemy te rynki otwierać, musimy się nauczyć tego robić. Trzeci obszar to jest obszar edukacji i rozwoju kontaktów społecznych i tutaj w tym obszarze ClassGrid najlepiej się czuje.